Siemaneczko, cześć. Czy mnie widać? Czy mnie słychać? Próba mikrofonu. Na 18:30 się umawialiśmy. 18:30 jest. Myślę, żeby jeszcze chwilę poczekać na jakieś osoby spóźnialskie. 2 minutki, 3 minutki, może 5 minutek i zrobimy losowanie tego wspaniałego kubeczka. Sceneria samochodowa. Może i to dobrze, bo dużo meszków czy tam meszek lata, komarów i gryzą. Mnie wczoraj znowu pogryzły, więc tak średnio. Cześć Karolina, cześć Klaudia, cześć Krzychu, cześć Darius. Więc niedługo zrobimy losowanko. Elo, elo. Sprzęcik tu naszykowany, więc zaraz się przełączymy. No i jutro znowu zawody. Jak to, ale piątkowe, to o dziwo, że w piąteczek i wieczorem będą. Botaniczna piątka, znowu z latarką się biegnie po ogrodzie botanicznym. Rok temu biegłem i no dosyć, dosyć ciekawe zawody. Dosyć ciemno jest i taki klimacik leśny. Cześć, cześć. Siemanko. Także nie w weekend zawody, a w piątek. I to o 20:30. Myślę, że jeszcze 2 minutki i losowanie. Czas zacząć.
Na luzie, no na luzie, na luzie. Gorzej na zewnątrz, jakbym stał, siedział, to musiałbym się wypsikać solidnie, bo jakoś takie mam uczulenie na te meszki, że jak mnie tylko ugryzie, to od razu mam takie kurcze czerwone spuchnięte. Wczoraj mnie jakaś meszka dopadła i maścią się już smaruje. Strasznie jest. Jakiś taki wysyp teraz jest tych meszek. No właśnie, <laughs> kurde. Live'a biegowego mogłem zrobić. Tak, jakiś taki stelaż zamontować. Telefon. I by poszło. <laughs> Widzę, że 8 osób już jest. 4 minutki minęły. To dobijmy do 5. I trzeba ruszyć z tematem. Cześć, Rokiem Travel. <laughs> No na pewno. <laughs> Dopóki by mnie ktoś nie zatrzymał od razu w białym kaftanie <laughs> gdzieś tam do szpitala z miękkim pokojem. <laughs> No to na pewno. <laughs> No, a z takich jeszcze biegów, co za niedługo, no to 46 km w Łochowie i to fajna, fajna trasa. Fajna trasa, bo przez lasy, jakieś tam widziałem, że rzeka będzie też do pokonania, o ile tam stan wody pozwoli na to. Taka typowo leśna, 46 km, więc no to tamto to się zmacham na pewno. 7 godzin limit czasu. No dobra, to zaczynamy. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że widzicie. Ok, tutaj ustawiłem sobie wszystko. Jest link. Rozwiązałem zadanie matematyczne. No i co? Start.
O! Oliwier LL. Brawo. Wygrałeś kubeczek. Co potrzebuję od ciebie? Na pewno w opisie, czy nawet tutaj wstawię jakoś w tekście wideo swój mail. Napisz mi imię i nazwisko, numer telefonu, a co potrzebuję więcej, numer paczkomatu i adres mailowy. Numer telefonu mówiłem? Tak chyba. No. Więc wyślę ci to paczkomatem. Odezwij się do mnie na maila. To tam się wymienimy kontaktami i wyślę ci jak najszybciej. Także gratulacje. Gratulacje. No i co? Myślę, że jeszcze jak będzie tam wszystko dobrze szło, to znowu jakiś konkursik. Jakiś konkursik wjedzie. Dobra. To ja kończę. Dzięki wam za oglądanie i za subskrypcję. Naprawdę bardzo miło. To się nie spodziewałem do tej pory, jakoś tam nie mogę tego przetrawić, bo one tam gdzieś tam rosną, a ja tylko jakby z biegania te filmy wrzucam i to tam jakoś, no nie wiem. No tak kurczę, dla relaksu to robię. No to bieganie relaks, a jak tam kogoś zachęcę i w ogóle zmotywuję do biegania, no to generalnie super jest. Dobra, bo zaraz się rozgadam i wyjdzie <laughs> stream na 30 minut albo i więcej. No. <clears throat> Tak, kolejny konkurs, jak wszystko dobrze pójdzie, to będzie. No. To trzymajcie się. Na razie i hejka. A niedługo będzie film, a nawet kilka filmów z Modlina. Tam, gdzie biegłem też w ciemnościach z latarką taką czołową i nawet udało mi się nagrać całą trasę, jak biegnę, trzymając telefon. To tam wyszło około, no właśnie, kurczę, rozgadałem się. <laughs> Wyszło około 27 minut. Non stop trzymałem telefon. Nawet jakoś tam bardzo tak nie trzącha nim. Da się obejrzeć oczywiście, ale to po kolei. Najpierw relacja będzie z Modlina i taki długi, długi bieg. Zobaczycie, jak to wygląda od środka. Tam, gdzie biegliśmy, to w ogóle nie da się wejść.
Z tego, co mówili organizatorzy, to nawet tam z przewodnikiem chyba nie da się wejść. No takie ściany w ogóle, ta farba już widać, że upływ czasu ją zniszczył te pomieszczenia, farba tak zeszła, szyby powybijane. Tak, zawsze <laughs> można piwko, żeby mieć. No tak, można, można. Więc super klimat i dodatkowo ciemno było. I latarka rozjaśniała wszystko, więc fantastycznie to wyszło. No nawet nie dało się tam biec jakoś super szybko. No i to pozwoliło właśnie nagrać taką pamiątkę, bo tam drugi raz chyba nigdy nie wejdziemy. Ewentualnie słyszałem, że we wrześniu znowu tam na 10 kilometrów się będzie biegło, więc może. No, a relacja z Łochowa, no to będzie solidna. Myślę, że tam z 6 godzin, może 5,5, nie wiem. O, to dobre. Lunar Star, następny konkurs po złamaniu 20 minut na 5 kilometrów. No, kurczę, to by było. 20 minut na 5 kilometrów to musiałbym w tempie 4:0 biec. To kurczę, to jest bardzo szybko. Tak, tak, trudno się biega. Tym bardziej, że tam posadzka była śliska, taka stara, marmurkowa, gdzieniegdzie drewniana. Po schodach w ogóle wchodziliśmy, zbiegaliśmy. Schody też takie zniszczone. W ogóle tam taki zapach, tak czuć, że to taki stary budynek. Bardzo, bardzo dużo przeciągów było. Rokim, narka, narka. No ja się rozgadałem, tak, ale też zaraz będę kończyć. Więc zapraszam do obejrzenia, tam 27 minut, no to wiadomo, że to dla odważnych wytrzymać i obejrzeć cały materiał, ale nawet przewinąć sobie, bo super to wygląda. W ogóle budynek, jako cała konstrukcja, bez żadnych przerw, 2 kilometry mierzy. Więc bardzo, bardzo długi. Tak, jutro botaniczna o 20:30. Zobaczymy, czy ją nagram. Myślę, że nagram, bo po całym tygodniu to będę zmęczony i raczej nie będę szedł na jakiś tam rekord. Bo poza tym też będzie się wolno biec z latarką czołową, więc też taki materiał Materiał wiedzie. Ogólnie tam w Powsinie jest ładnie, a taki klimacik nocny, no to super to wygląda. Okej. To tak, mamy wygranego. Odezwij się do mnie koniecznie, Oliwier, i ci wysyłam. No dobrze. To miło było Was zobaczyć i usłyszeć. A do następnego. Nagram, nagram, Krzychu. Raczej nagram, bo nie chce mi się jutro cisnąć na rekord. Poza tym po nocy robić jakieś rekordy i to w ogóle głupota by była. No hej, hej, Darius. Ja też kończę. No to na razie. Hejka, trzymajcie się.